Za nami pięćdziesiąte drugie Dni Kłodzka. Naszej kamery nie mogło zabraknąć podczas ich muzycznej odsłony. W sobotni wieczór publiczność pozytywnie nakręcały takie zespoły jak FairyTalyShow, Horyzont i Gwiazda Wieczoru zespół Enej. Zespoły Enej i FairyTalyShow publiczność mogła poznać w telewizyjnych programach rozrywkowych. Podczas Święta Miasta udało nam się zamienić z nimi kilka słów.
Po to przyjeżdżamy, po to e, robimy trasę koncertową po całej Polsce, często po dwadzieścia koncertów w ciurku, właśnie dla ludzi, żeby ludzie zobaczyli, że robimy to prosto z serca dla nich, że jesteśmy normalnymi ludźmi też, że po koncercie idziemy się z nimi spotykać i może w tym tkwi jakaś taka właśnie magiczna więź między nami, e, między zespołem Eneja ludźmi.
Taka, taka duża frekwencja bardzo cieszy, bo y, pokazuje, że to, co robimy, ma odbiór w drugą stronę. Że y, tych sympatyków jest coraz więcej, tej muzyki y, folkowej, też ukraińskiej. To, to jest jedynie budujące i, i dla nas, i bardziej nas napędza do tego, żeby robić coś jeszcze.
Zbieramy na swoją arkę coraz więcej właśnie ludzi, jeżeli można to tak nazwać.
Dopiero się o tym przekonujemy, bo to jest świeżo, świeżo po tym programie. Eee, wcześniej też było fajnie, ale teraz jest jeszcze więcej, trochę więcej ludzi nas zobaczyło i jest, jest, jest super.
O tym, że udział w telewizyjnym show się opłacił, świadczy fakt, że oba zespoły, mimo że grają odmienną muzykę, są pozytywnie odbierane przez publiczność, bo to przecież z myślą o niej tworzą.
Bardzo nam miło z tego po- powodu, no, każdego fana traktujemy tak samo, a czym mniejszy, tym bardziej cieszy serce, także miejmy nadzieję, że oni podrosną i dalej zostaną przy tym, co kochają, a więc zespół Enej, także wychowujemy e, młode pokolenie i to jest bardzo fajna rzecz.
Enej, Enej, Enej!
Dlaczego?
Po prostu ja ich kocham, no, no po prostu. Na wszystkie, ale najbardziej na Enej.
Dlaczego?
Bo ich lubię po prostu. Na Horyzont.
Już tak?
Raz, tak.
Jesteście fankami?
No, można powiedzieć.
Powiedzieć. Czekamy na Enej, ale wszystkie koncerty były super.
Bardzo dobrze. Czekałyście na kogoś, czekacie na kogoś?
Czekam na Eneja!
Bardziej czekamy na Eneja, ale Horyzont też. Też dobrze grają, tak.
Już podąży swoją drogą. Nie ma już szans, już nie
I mimo że zespół Enej na swoim koncie ma wiele znanych przebojów, kłodzkiej publiczności w szczególności spodobała się ich ostatnia piosenka.
No może Lili.
Tak smakuje życie. Lili. I państwo B.
Lili. Tak smakuje życie albo Lili. Super. Lili. Lili Enej, koniec.
I to nie był koniec, a dopiero początek wyśmienitej zabawy, pełnej dobrego humoru i jeszcze lepszych muzycznych dźwięków.
Atmosfera jest super, naprawdę. Tak, atmosfera. I ludzie, ludzie, którzy się bawią, potrafią się bawić.
I zespoły. Bardzo dobrze.
Wspaniale. Szał jest taki, pomachali nam. <laughs> Ogromna zabawa.
Nam artyści zdradzili, jakie mają plany na najbliższe miesiące i jak się okazuje, publiczność z całej Polski usłyszy o nich jeszcze nie jeden raz.
Mamy dużo planów. Teraz mamy tak dość dużo koncertów na fajnych, nieco festiwali i nieco, e, nieco takich koncertów mniejszych, mniejszych miejscowościach, w klubach, nie w klubach, na dniach. I jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, bo lubimy koncertować, a niedługo zabieramy się do roboty i robimy parę utworów, które puszczamy w internet i mamy nadzieję, że będą leciały w każdym radiu w, tej, w tym kraju i może poza nim też.
No ogólnie pojawimy się na dwóch bardzo wielkich, bardzo dużych, prestiżowych festiwalach, czyli na Opolu i na Top Trendy, czyli to dla zespołu jest bardzo ważna ogólnie rzecz.
Tak, bo pierwszy raz w kategorii super zespół, co nas bardzo cieszy, że zostaniemy docenieni tak. jako grupa.
Super jedynki to, to już jest ten level wyżej, bo rok temu mieliśmy super prem, prem, premierę, tak?
Eee, super premierę dla tych raczkujących, a teraz już dla, dla starszaków.
A teraz już jest tak bardziej. <laughs> Tak jest.
A co z, no, z, y, czym możemy zaskoczyć? No na początku czerwca wychodzi nasz nowy teledysk, będziemy wypuszczać nową piosenkę. My już obrazek widzieliśmy, i jeszcze nakładane są kolory, zmieniany jest delikatnie montaż i w początku czerwca pojawi się e, w telewizjach muzycznych.
Tak jest. Cały, cały, cały czas idziemy do przodu, nie chcemy stać w miejscu. Nawet jak koncertujemy, no to chcemy, żeby w mediach, w radiach pojawiało się no, coraz więcej, coraz więcej, aczkolwiek nie możemy przesadzić też, bo wiadomo, lepiej niedosyt niż przesyt.
Gwiazda wieczoru na sam koniec koncertu zagrała ich pierwszy hit Radio Hello.